Słuchaj, Sprinter 2.2 CDI. Ta turbina do końca działała.
No.
Montuję na tym budę, to będzie kamper, czyli będzie ciężkie i chcę, żeby to było o wiele mocniejsze niż seria.
Mhm. Zrobimy hybrydę. Wymienimy wszystkie części, wymienimy łożyska, ładnie wypiaskujemy wszystkie elementy. Ustawienie, wyważenie.
Ale dmuchnie. Dmuchnie.
Dmuchnie.
Jak widać, hybrydowe są nie tylko napędy ekologicznych aut. Hybrydowe mogą być też turbosprężarki. Grzesiek nie byłby sobą, gdyby w swoim pojeździe nie dodał chociaż jednego konia. Turbo hybrydowe poprawi także elastyczność auta i dobrze, bo 3,5-tonowy kamper będzie tego potrzebował.
To ja widzę, że my zmieniamy wirnik na małej i na dużej średnicy, tak?
Tak, będzie powiększone i na małej średnicy, i na dużej. Będzie powiększony tip koła kompresji, czyli tak zwany zabierak.
A słuchaj, to, że ono będzie większe też z przodu, to znaczy, że on wcześniej wstanie?
Ze względu na to, że koło będzie lżejsze, frezowane, ustawimy turbinę odpowiednio tak, żeby było dobrze.
Czyli ta charakterystyka się nie zmieni, tylko będzie miał więcej siły do dmuchnięcia, nie?
Będzie lepiej, tak, będzie więcej ciśnienia.
Super.
Mamy już tak, wszystko. Przygotowane żeliwo wypiaskowane, druga część żeliwa. Muszla, tak jest, muszla przetoczona już pod koło kompresji hybrydowe, lżejsze.
Nówka sztuka nieśmigana. To jest to.
Tak, tutaj Ci przygotowałem
Ty, ale to jest fajnie frezowane całe takie, nie?
tak, mocniejsze tuningowe, typowo tuningowe koło na powiększenie mocy.
I o to chodzi.
Tutaj masz wymiary, tu masz nominalnego koła, jakie miałeś w Mercedesie oryginalne, tutaj powiększone, tak, na małej 1,7, 3 mm na dużej, zabierak niewiele większy, ale
Prawie 2 mm, 3 mm. No to jest dużo. Mhm, super. No to składajmy to, składajmy, słuchaj, i zobaczymy, co nam da ten custom.
będzie dawało. Gramy, jedziemy.
No to gotowe.
Gotowy cały rdzeń. Jak widzisz, tak, zmienione koło kompresji.
To jest większe. Mhm.
Teraz przechodzimy na wyważenie całego rdzenia.
Mhm. Na jakiej zasadzie wyważamy?
Będziemy rozkręcać turbinę do 150 tysięcy obrotów. Podobnie może jak z kołem, gdzie w kole dokładasz ciężarki, żeby wyważyć. Tutaj będziemy odejmować materiał poprzez szlifowanie nakrętki, koła kompresji, żeby uzyskać jak najlepszy wynik.
150 tysięcy obrotów na minutę.
150 tysięcy. Są turbiny, gdzie mają mniejsze wirniki, waży się je do 200 tysięcy, także obroty kosmos.
Grubo. O. Kocham ten program. Zamiast 1500 zł, 1000. No i zamiast tygodnia, 2 godziny. No żyć, nie umierać.